Hejo, cześć, witajcie was w kolejnym odcinku z M T A San Andreas na serwerze for Life. Dzisiaj jest ze mną Dawidsen, mój przyjaciel Dawid.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dokładnie, i w dzisiejszym odcinku będziemy kupywać moją pierwszą broń i będziemy przeprowadzać się na Grove Street, ponieważ wiecie, C J, famous C J tam mieszka i chciałbym pozdrowić trzy osoby z ostatniego odcinka. E, d-, znaczy od ostatniego odcinka, który dał mi donata, Szwagier, który dał mi dwieście złotych donata, Tomasz, który dał mi sto złotych donata i Kaper, który dał mi trzy tysiące złotych donata. Dziękuję wa-, wam bardzo i pozdrawiam was bardzo, jeżeli chcecie być na odcinku i chcecie mieć pozdrowienia, możecie dać donata i wtedy was pozdrowię. Em, właśnie ludzie, w tamtym, w tamtym odcinku już miał być naprawdę Dawid, ale chciałem go jeszcze samemu nagrać, ponieważ tam robiłem to wszystko z Dodo. W ostatnim odcinku też strasznie dużo o nim gadałem, <laughs> kurwa. Um, i w dzisiejszym odcinku kupiłem sobie pierwszą broń i przeprowadzimy się na Grove Street. Bo jak wiecie, czy osoby, które grają na For Life, na Grove Street jest um, arena deathmatchu, że tam można się zabijać, dlatego potrzebuję broń, wiecie, żeby mieszkać. Będę jedynym białym człowiekiem na tej dzielni i muszę jakoś się obronić przed tymi czarnymi e, demonami. <laughs> Więc jedźmy sobie do Ammunition. Już wiem, jakie, jak, jakie auto, jaką broń chcę sobie kupić. Będzie to um, twój stary pijany, e, znaczy będzie ten e, Uzi.
Uzi.
Od ostatniego odcinka też kupiłem sobie już Premium Plus, e, więc mam już premkę. Zbieram life points, e, mam dopiero trzysta, na pięćset będę zbierał na kuriera. Wtedy też nagram odcinek właśnie, jak będę szedł na kuriera. I tak ludzie, widzę, serio wam się podoba, więc zostawmy, zostawcie pod tym odcinkiem trzydzieści pięć łapek w górę. I nagram kolejny odcinek. Kurwa, zapomniałem zamknąć okno. Ale okej. Okay. Um, <laughs> żeby nie było słychać niczego na podwórku. Jesteśmy przed Ammunition. Zaparkujmy. Czy tam idzie policja? No nie.
Gdzie?
Nie, to, to sprzątają te zaciągi. Dobra. Widzicie, Dawidsen jest piękny, pięknie czarny. Ogólnie typek, typek do nas podszedł przed e, nagrywaniem odcinka.
Dokładnie, dokładnie.
Viperek się chyba nazywał, coś takiego. I mówi... <laughs> Poprosił, żebym go pozdrowił, że sprzedaje najmocniejszy towar w całym mieście, więc pozdrawiamy go i kupujcie towar od niego. <laughs> um, I od, samuraja właśnie naj, naj, najbardziej.
Samuraja.
Jak pierdolnie w nos, to wyle, wylecicie w kosmos. I ta kurwa, ja muszę iść do banku po kasy. <laughs> Zapomniałem, a tu jest od razu bankomat obok. Um, dom sobie kupię na... Um, na jakoś dwa tygodnie, więc wezmę cztery kafle. Wypłacę. Wypłata gotówki. Dobra, mam jeszcze dwadzieścia trzy tysiące na koncie. Na razie jeżdżę tym perennialem, będę zbierał więcej, żeby sobie kupić oczywiście lepsze auto. Um, I tak, więc tutaj sklep jest bardzo piękny. Siemeniu. Um, na początku myślałem, żeby kupić Akacza, ale nie będę wydawał na pierwszą broń od razu um, siedem i pół tysięcy. Kupię któregoś dnia innego, będę wtedy, wiecie, jak, jak trzecia wojna światowa się zacznie, to muszę mieć tak lepszą broń. Um, tutaj shotguny, shotgunów nie potrzebujemy. Kolejny Eniu stoi. Um, ty, ty.
Co?
<laughs> Najlepsza tekstura broni, nie? <laughs> A to jest w ogóle twój stary. To twój tata, nie?
Dokładnie, no.
No, widzicie, Dawida tata tutaj w sklepie był, był sławny.
W drugiej wojnie światowej.
<laughs> Kurwa, w drugiej kupujemy sobie Uzi. Kup broń. Mam już tą broń, czy nie mam? A, mam.
Kup samo od razu.
Od razu kupiłem sobie trochę ammo. Um, broń nie mogę wyjąć jeszcze, nie? Dopiero jak będę w, w tym, na D M-ie.
Mm-mm. Mhm.
Dobra. Więc broń kupiona. Gangsta rap.
Spychu.
Zbychu, co to za autka piękne. We, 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 bo będzie murzyn chciał nas ukraść. To cygan, to cygan. Spieprzaj, spieprzaj. Wy, wy, wyrzuć go z auta, wyrzuć go z auta, wyrzuć go z auta, wyrzuć go z auta.
Już.
Szybko i odjeżdżaj. Gib den, gib den Bock dreihundert.
Kurde.
Smutek. To cygan pewnie auto chciał nam ukraść. Kto, kto mówi, że Perennial jest ładnym autem?
No, dokładnie.
Nikt. Okłamał nas. Ty, ty co to w ogóle jest ten znak tatuażu na mapie, bo ja nie wiem.
Co ja też nie wiem.
No. Dies das?
No, widzisz.
Dies das Kiełbas? Czekaj, co?
Co?
Did? Dir Sachs. Natürlich, Bruder. Um, więc gdzie w ogóle jadę? <laughs>
Ej, chciałeś kupić tam?
No, no tak.
O, no tak.
No ale cię zaraz kopnę w jajo, nie? Um, no i tak, ludzie, um, nie wiem, coś chciałem <laughs> powiedzieć. Od ostatniego odcinka trochę grałem, jak widzicie. Zbierałem kasy. E, będę rozpatrywał, czy kupię Buffalo, czy jakie auto ja mówiłem, że inne kupię. Oprócz Buffalo.
Yy, Stalion chyba. Czy Flesza.
Stalliona chyba chciałem kupić. Zobaczymy, jakie jeszcze kupię. Um, więc zaraz wjeżdżamy na dzie- U, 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 uważaj, uważaj, policja, policja. U, używaj, używaj kierunkowskazów.
O kurde.
Tu, tu jest...
Gdzie, gdzie, gdzie to jest policja? A tam.
O, strzela do mnie typ! Niebezpieczna dzielnica. Ty, już mnie postrzelili.
Ej, opony! No i fajnie.
Ja zjeżdżam tutaj na dół na autostradę, się spotkajmy tam.
Patrz moje opony.
Moje auto się dymi.
Wsiądę do ciebie.
No dawaj, dawaj. No co, auto tako zostawisz tutaj?
No, przyjdę potem.
No ty, a co ja, twój kurwa Uber? Uber! Ty, może popracuję na Ubera, zrobię odcinek, pracuję przez dwadzieścia miesięcy jako Uber. Się uważa, żeby nikt nas nie strzelał. Jak coś, to strzelaj do nich z powrotem, jesteś czarny.
No, dokładnie.
Ty umiesz, ty umiesz lepiej strzelać niż biały. O kurwa, ktoś jedzie. Mamy przejebane. Mówiłem, mamy przejebane. To Jezu!
Celował już.
Tak?
Mm.
Kurwa, ostatni raz jak tutaj byliśmy, dziesięć minut temu, to nikogo nie było.
Nie no, byli tutaj.
No, ale nikt nie miał broni.
Ale ja miałem.
Cicho, cicho, musimy się ukrywać. O Jezus Maria! Go... O nie, mamy przewalone, stary. Uciekamy, uciekamy. Grove Street, home. Ale go wychujałem. <laughs> Co tu się dzieje? Ja nie wiem, czemu ja w ogóle chcę w, naj w najniebezpieczniejszej dzielnicy kupić. O, ty, co ty? Takiego budynku nie było wcześniej w grze.
No to dali.
Czemu ja zaraz chcę na najnie najniebezpieczniejszej dzielnicy, kurwa, chatę sobie kupić? Ja będę umierał za każdym razem. Chuj tam. No pain, no gain. Dobra, jesteśmy. Zaparkujmy sobie tu. I kupujemy tutaj Hawirę. Meine Hawiren. I jak się kupuje? Wciśnij G.
No, G.
E, dni. czternaście dni. dziewięć?
Chyba nie możesz, nie masz tyle kasy.
Albo płacić domek, a gdzieś wpisz odpowiednią liczbę dni. Ty, no piszę, mogę tylko jedną cyfrę wpisać. Nie mogę dziesięć wpisać albo coś.
No może. No to wpisz dziewięć, a po dziewięciu dniach sobie jeszcze raz wpisz.
No, to kupujemy na, na dziewięć dni.
Na dziewięć.
Wejść do domu. Wciśnij. Uuu, uuu, meine Hawira.
O kurde.
Do, rozgość się. Czuj się jako siebie. No, ale nie, fajnie.
Dokładnie.
Tylko teraz wiesz, co by się przydało?
Hmm.
Żebym się uleczył.
A nie wiem, czy się robi.
O Jezu, poczekaj.
No chyba nie.
O, nyg. <laughs> To poczekaj, ja się od razu wykąpię.
Dokładnie.
O, ty, wejdź tu na chwilę. Nie, poczekaj, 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 poczekaj. Ty, ja sypialnię w ogóle mam w tym domu?
Mm.
Ty, no Hawirę mi bez sypialni sprzedali.
Społecznie kauczu.
<laughs> Na kauczu. We, idź do, do łazienki na chwilę.
Już.
Idź, idź do łazienki, bo cię strzelę, murzynie. Czekaj.
Kurwa. Poczekaj! Nie patrz się przez drzwi, co ja robię. Czekaj. No chodź. Hej, ptysiu.
<laughs>
No, więc ludzie... Jesteśmy, mamy teraz Hawirę. Poczekaj, a mogę przedłużyć ile jestem w niej? Nie, chyba nie można tak, nie?
Chyba nie.
No przesuń się. Aby uruchomić panel domu. O! O! Poczekaj. O! Mam!
Masz?
No mam do... Tylko nie wiem do kiedy teraz. A, muszę na panel domu wejść? Do dwudziestego, do dwudziestego piątego. O, dzień przed moimi urodzinami. Przed naszymi urodzinami.
Dokładnie tak.
What up? What up, bro?
Dobra, siadaj.
Co ty wsiada? O, Jezu, strzeliłem! Jak się kłóca?
Ty, bo tam jest jakiś, jakaś wieża. Na C.
Co? Na co, gdzie?
Na C się kuca.
A. To ty?
Gdzie?
Ej, what up, bro?
Ej, dawaj.
Nie podchodź do mojej hawiry, bo zestrzelę ci matulę. Dobra, ty. Gdzie ja mam iść?
Na wieżę.
Nikogo... A. Skończymy sobie odcinek na wieży?
Snajper.
Elite. Jeżeli słyszycie chrapanie z tyłu, to moja dziewczyna. Pa, pa, pa. U! Ej, what up, bro? <laughs> What up, bla? Cio, cio, kitrać.
Pla.
Bla, bla. <laughs> Blueface baby. Yeah, right.
I wanna see a bust down.
O Jezu, prawie spadł. No we, neguj się. Dobra, we, bo ja muszę kogoś strzelić. Muszę respekt na tej dzielni mieć, nie? Gang, gang, bro. Gang, gang. <laughs> Nie ty. No. Dobra. To ho, to by było, ludzie, na tyle w tym odcinku. W tym odcinku, jak mówiłem, kupimy tylko nową broń i chatę. Jeżeli ci się spodobał i chcecie więcej odcinków, zostawcie trzydzieści pięć łapek w górę. Spróbuję tak najszybciej jak mogę nagrać nowy odcinek. Mówił dla was Max, dzisiaj był ze mną Dawid.
Dokładnie, byłem.
I na razie.